Wracamy do Dzień Dobry Polska i wracamy do kolejnych tematów i kolejnych gości. Iza Kwiatkowska, prezes zarządu DGA fastdeal w naszym studiu. Witam.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
No i tak tajemniczo trochę zapowiadałem ten temat dzisiaj, bo do końca nie wiemy, o co chodzi. Zaraz się będziemy dowiadywać. Jest internet, są zakupy, no to do tego jesteśmy przyzwyczajeni już, to już żadna nowość, ale takie nowości się pojawiają. To w takim razie zdradźmy.
Generalnie rynek live shopping, tak, ten, który reprezentuje portal FastDeal.pl, jest to rynek, który polega na tym, że robimy zakupy w czasie rzeczywistym. W Polsce od kilku miesięcy właśnie działają tego typu platformy, które umożliwiają internautom na właśnie zakupy bardzo przecenionych usług z wysokimi rabatami, 50% i wyżej. Dzięki temu klienci mają możliwość sprawdzenia, przetestowania właściwie usług, których powiedzmy wcześniej może by nie spróbowali na 100%. I zakupy te charakteryzują się również tym, że oferty mają ograniczony czas, że tak powiem, publikacji w internecie. Także jest to od kilku dni, właściwie na platformie fastdeal jest to do kilku tygodni czasami nawet, pozwalając temu użytkownikowi, żeby się zastanowił, czy rzeczywiście to potrzebuje, czy chce. Jeżeli zobaczy za pierwszym razem, podoba mu się, może za kilka dni wrócić i to zakupić.
To my tak teoretycznie teraz rozmawiamy, powiedzmy w praktyce, jak wygląda rzeczywiście.
Tak.
Jakie to są rzeczy, które można kupić?
Przede wszystkim są to na przykład usługi związane z gastronomią, na przykład obiad, kolacja. Jest to na przykład voucher o wartości 100 zł na całe menu w cenie 50 zł. Jest to na przykład zabieg kosmetyczny, jest to manikir, pedikir na przykład, są to gokardy, jest to tenis, squash. Także wszelkiego rodzaju jakby usługi związane z kategoriami szeroko pojętymi gastronomia, uroda, rozrywka, również i motoryzacja, edukacja w przyszłości. Także wszystko to, co ma na celu wyciągnąć ludzi z domu, zintegrować ich i zapewnić im taki fajny, zdrowy tryb życia.
To teraz powiedzmy, dlaczego jest tak tanio, bo z reguły, kiedy pojawia się taka informacja, że 50% taniej, to od razu się włącza taka bariera bezpieczeństwa, tak?
Czerwona lampka.
Dlaczego jest tak tanio? Bo jak tanio, to pewnie jakieś oszustwo.
Powiem panu tak, my się, że tak powiem, do tego jakby nastawiliśmy w ten sposób. Usługi są swego rodzaju takimi niematerialnymi jakby takim czymś niematerialnym. Jeżeli idziemy do sklepu obuwniczego, namierzamy sobie buta, chodzimy w nim, nie spodoba nam się, odkładamy go na półkę i on nie traci na swojej wartości.
Mhm.
Natomiast z usługami jest inaczej. Idziemy do fryzjera. Proszę sobie wyobrazić taką sytuację, że mówimy naszemu fryzjerowi, proszę pana, proszę mnie ściąć kawałeczek, żebym sobie zobaczył pana umiejętności i to jeszcze za darmo, prawda? Nie ma czegoś takiego jak sampling usług. Także jest takiemu klientowi indywidualnemu dosyć trudno na pierwszy rzut oka stwierdzić, czy ja będę zadowolony z tej usługi, czy nie, bo nie mogę jej nawet spróbować.
Więc my dajemy polskim usługodawcom możliwość jakby przetestowania przez klientów czegoś za 50%, żeby później zaufali na 100%.
Mhm.
Także tutaj jest jakby ukierunkowanie, szczególnie tutaj nasza platforma FastDeal.pl jakby współpracuje z usługodawcami na tej zasadzie, żeby do nich powracali ci klienci lojalni. Nie chcemy tak zwanych łowców okazji dostarczać właśnie naszym usługodawcom, ale chcemy właśnie takich klientów, którzy będą później lojalni i polecali, bo tutaj jest cała jakby kwestia związana z marketingiem przez referencje, bardzo silnym narzędziem. Jeżeli ten klient będzie zadowolony z usługi, z jakości obsługi również, to on będzie polecał wśród swoich znajomych, wśród swojej rodziny. To jest tak naprawdę największym, że tak powiem, narzędziem tutaj marketingowym, jakie może być.
A czy wasz portal gwarantuje taką jakość usług? Czy możemy być pewni, że kupując taką usługę za pośrednictwem waszego portalu będziemy wiedzieli, że ona będzie najwyższej jakości?
Mamy agentów w tym momencie, tak zwanych przedstawicieli naszych w całej Polsce, w 16 miastach, którzy są, że tak powiem, lokalnymi, znaczy osobami, które mieszkają w danych miastach przez jakiś dłuższy okres czasu, nawet się tam urodzili, także znają dokładnie rynek.
Mhm.
Dodatkowo zawsze przed wyborem partnera do współpracy, usługodawcy, restauracji i tak dalej, sprawdzamy wszelkiego rodzaju informacje, czy w internecie, czy w prasie, czy wiadomo, że również przez polecenia, ale również taki przedstawiciel nasz, który się zazwyczaj spotyka z usługodawcą, no, spotyka się w tym miejscu, w którym są świadczone usługi. Bardzo dużo można powiedzieć po takiej rozmowie, rozglądnąć się dookoła, zobaczyć, jak wygląda miejsce. Także mamy jak najbardziej takie pewne wytyczne, które należy spełnić, żeby oferta była po prostu atrakcyjna.
To jest dobry, tani sposób dla tych, którzy chcą skorzystać z usług, mówię ogólnie, ale również dla firm, które chciałyby siebie w ten sposób, rozumiem, zareklamować. Na przykład, czy sprawdzić, jak zafunkcjonują w takim serwisie i rozumiem, że również to taką możliwość stwarzacie dla usługodawców.
Jak najbardziej, jak najbardziej. Także sami poszukujemy właśnie takich usługodawców, z którymi moglibyśmy współpracować, jak również usługodawcy się sami do nas zgłaszają. Właściwie FastDeal.pl daje możliwość usługodawcy na takie bardzo dwie konkretne, fajne rzeczy, a mianowicie promocję i sprzedaż w jednym miejscu, w jednym czasie, bardzo prostą, no i przede wszystkim praktycznie za darmo, tak? Ponieważ tutaj jakby jedyną rzeczą, którą musi ten usługodawca zaoferować, to jest po prostu ten rabat. Także to jest bardzo atrakcyjne narzędzie, mocne, pozwalające właśnie na taki sampling usług po raz pierwszy w Polsce, właśnie dla tych naszych polskich usługodawców.
To wyjaśnijmy jeszcze słowo sampling.
Sampling to jest właściwie tak, sampling, jeżeli chodzi o produkty, prawda, no to mamy, że dostajemy jakąś tam próbeczkę, coś na próbę do spróbowania, żebyśmy się przekonali, czy to nas satysfakcjonuje, czy nam się to podoba.
Mhm.
Zawsze sampling się kojarzy z czymś takim, prawda, małym, jeżeli chodzi o produkty. Natomiast jeżeli chodzi o usługi, tutaj dostajemy pełnowartościową usługę, natomiast za pół ceny, więc ten sampling polega na tym takim właśnie rabacie dużym, który pozwala jakby temu klientowi Zminimalizować ryzyko niezadowolenia, po prostu zminimalizować ryzyko niezadowolenia i pójść do tego usługodawcy, przekonać się najpierw za pół ceny, a później zaufać na 100%. Tutaj jeszcze bym chciała taką jedną rzecz podkreślić, że właściwie FastDeal.pl jest takim nowoczesnym portalem społecznościowym XXI wieku, ponieważ dyrektor zarządzający MySpace Mobile, John Fates, powiedział kiedyś, że społeczność jest wtedy, kiedy wychodzimy z domu i spotykamy się z przyjaciółmi.
Mhm.
I tak naprawdę my umożliwiamy to również klientom, którzy właśnie wchodzą na nasz serwis, nie przebywają na nim za długo, prawda, dokonują zakupu, wychodzą z przyjaciółmi, kupują vouchery, wychodzą z przyjaciółmi. Tutaj też warto podkreślić, że live shopping właśnie polega na tym, że klient wchodzi, kupuje voucher, w tym samym dniu może go realizować. Tutaj nie ma przestoju.
A jeżeli mówimy o takiej instrukcji obsługi, w takim razie jak po kolei logujemy się, wchodzimy na stronę i wybieramy.
Tak jest. Wchodzimy na stronę fastdeal.pl, wybieramy swoje miasto, z którego jesteśmy, które nas interesuje, na przykład będzie to Poznań.
Mhm.
Następnie przeglądamy oferty, które są aktywne w danym mieście. Ofert w danym mieście mamy po kilka, docelowo kilkanaście z różnych kategorii, właśnie gastronomia, uroda i tak dalej. Następnie wybieramy sobie ofertę, która nam się podoba. Na przykład siedzimy sobie w pracy, mamy ochotę na lunch, bierzemy koleżanki, mówimy, słuchajcie, na Fastdealu jest kolacja, prawda, przepraszam, jest lunch, fajny we włoskiej restauracji. Naciskamy zielony przycisk kupuję i dokonujemy zakupu, transakcji. Za chwileczkę, jak te pieniążki zostaną zaksięgowane, jest to dosłownie chwila, moment, vouchery są aktywne, można je wydrukować i iść do restauracji w tym samym czasie, w tej samej chwili. Dlatego fastdeal, no i nazwa też zobowiązuje właśnie, żeby to się wszystko szybko i sprawnie odbywało.
Coraz szybciej to się dzieje wszystko.
Tak. <laughs>
No dobrze, dziękuję bardzo w takim razie za rozmowę i za Kwiatkowska, była moim Państwa gościem. A my, drodzy Państwo, jeszcze dzisiaj w Dzień Dobry Polsko.